Tutaj na Salt Hill zawsze jest co robić, ale tam po drugiej stronie zatoki Galway są też bardzo ciekawe rzeczy. Góry Burren to miejsce, do którego wybieramy się w tym odcinku. Lecimy!
There might be a chance that I'm falling for you. There's not a lot I wouldn't do for you. There may come a time when you won't find me as lovely. Between now and then, maybe you could find it in your heart to love me.
My myśleli, że to już koniec, a tu taki łogień.
Tak właśnie w głębi tych wzgórz Burren znajduje się budowla megalityczna, tak zwany dolmen. Megalit z greckiego oznacza po prostu wielki kamień, a dolmen z języka celtyckiego oznacza kamienny stół. Chociaż to nie Celtyci to zbudowali, ponieważ przybyli oni tutaj wiele wieków po tym, jak powstała ta budowla. Dolmen. Ciekawa ksywa w ogóle. Siema Dolmen.
Siemka, Gober.
Wpisując hasło dolmen w Wikipedii wyskakuje on na samym początku, także jesteś sławny, stary.
Dzięki, morda.
Nazywa się on Poulnabrone, jeśli dobrze to wymawiam. Wyobraźcie sobie, że stoi on tutaj już około pięć i pół tysiąca lat. Budowlę tę stawiano właśnie w celach kultowych albo też jako grobowce. Niektóre z nich służyły również do obserwacji astronomicznych. Jak widać, panuje tutaj taka totalnie pustynna, powiedziałbym wręcz księżycowa atmosfera. Mnóstwo głazów. Są to kamienie wapienne oraz łupkowe. Bardzo unikalny i odmienny klimat w Irlandii. Mimo ogólnie przyjętej opinii, że Irlandia to kraina deszczowców, zdarzają się tu bardzo piękne dni, takie jak właśnie dzisiaj. Naokoło całej wyspy znajdują się naprawdę mega plaże i sporo z nich można znaleźć także tutaj w krainie Burren.
Jedyna droga, którą można dostać się do środka, jest właśnie tutaj. Musieli stosować jakieś spuszczane drabiny, po których się wspinali do góry, a w razie niebezpieczeństwa, gdy atakował wróg, wciągali je po prostu na górę, co dawało im dużą przewagę. Ale zobaczcie, jak solidna jest to konstrukcja. Latają tu ptaki, to jest ich teraz dom. Ale naprawdę jestem w szoku, jak bardzo solidna jest to konstrukcja. Zbudowano to zapewne bardzo, bardzo dawno temu. Dowiem się i wam pokażę, w którym roku. Ale naprawdę nie dziwię się, że przetrwało to w tak dobrym stanie do teraz. Zobaczcie sami, jak to wygląda.
Widać, że tu mieli izby, tam jest jedna na podwyższeniu, tam jakiś pokój za tą kolumną. Tutaj widać kominek, a nawet dwa. W sumie jakbym nie miał gdzie mieszkać, różne są sytuacje w życiu, no to tutaj jest bardzo solidny dach nad głową. Można się tutaj spokojnie rozbić. Zawodowo nie zamulamy, nadajemy to, mamy to, znamy to, fazę, tak to wygląda. Właśnie tak to wygląda, tak, tak, tak to wygląda. Tak, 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 tak to wygląda. O kurde, ale będzie lało.